Witam Was serdecznie, z tej strony Paweł, CryptoLifestyle, a w tym filmiku chcę trochę więcej powiedzieć o ryzyku i zasadach inwestowania, jakimi ja sam się kieruję, a chodzi to głównie o kryptowaluty i platformy inwestycyjne. A więc inwestowanie w kryptowaluty jest ryzykowne, czy to na zwykłej giełdzie, czy na giełdzie typu BitMEX, gdzie mamy kontrakty terminowe. Jest to ryzykowne i szczególnie nowe osoby powinny mieć tą świadomość. Również inwestowanie w platformy inwestycyjne jest ryzykowne i należy również o tym pamiętać. Jeśli nie jesteś gotowy, gotowa podjąć ryzyka, to nie angażuj się w tego typu inwestycje, ponieważ jest szansa, że stracisz część lub całość swoich środków. Nie ma ani ja nie daję nikomu żadnych gwarancji. Dodatkowo, nie jestem doradcą finansowym. Pamiętaj, żeby samemu zbadać temat, zanim gdziekolwiek coś wpłacisz. Ja pokazuję tylko, co ja robię i moje własne strategie. Nikogo nie namawiam, aby mnie naśladował. Jeśli już ryzykujesz, to pamiętaj, żeby wpłacać tylko tyle, ile jesteś w stanie stracić. Również następna zasada, którą ja sam się kieruję, to dywersyfikacja, więc staraj się dywersyfikować swój kapitał w parę platform inwestycyjnych czy kryptowalut, co powinno znacznie ograniczyć ryzyko utraty kapitału. Staraj się chronić swój kapitał, to jest podstawa inwestowania. Staraj się również go jak najszybciej wypłacić, jak tylko to będzie możliwe. Nie polecaj platform innym osobom, zanim nie poinformujesz ich o ryzyku, tak jak ja właśnie to zrobiłem. Jeśli chcesz być na bieżąco, możesz subskrybować mój kanał. Teraz będzie pojawiało się na nim coraz więcej filmów, także zachęcam do tego, wtedy będziesz na bieżąco. Również będę prowadził taką grupę na Telegramie oraz fanpage, gdzie będą publikowane aktualności, a szczegóły już wkrótce. Ja póki co dziękuję, zapraszam do oglądania moich innych filmów i życzę Wam miłego dnia.